Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka. Dzisiaj będzie czytanie ogólne drugiej połowy maja. Być może ci są tacy, którzy wcześniej oglądali moje czytania, zauważyli, że była teraz przerwa. Nie nagrywałam żadnych filmów. No, było to spowodowane tym, że w moim życiu wydarzyło się coś naprawdę bardzo dużego, po prostu nie mogłam nagrywać. Być może zrobię w przyszłości film, gdzie wszystko wyjaśnię, powiem, co dokładnie się wydarzyło. Teraz nie chcę nikogo, tutaj nie chcę zajmować waszego czasu na opowiadanie jakiejś historii mojego życia. A więc dobrze, zaczynajmy. Osoby spod znaku byka. Byk. Osoby spod znaku byka. Trzy karty. Osoby spod znaku byka. Jedna karta. Już jest dziewiątka pucharów. Dziewiątka pucharów. Jeszcze dwie karty. Osoby spod znaku byka. Druga karta. Jest to rycerz pucharów, rycerz monet. I trzecia karta. No, za dużo. Jeszcze jedna karta. Dobrze, jest trzecia. Jest to trójka pucharów. Pod spodem talii mamy piątkę pucharów, więc dużo, dużo jest energii wody, emocje. Dobrze. Osoby spod znaku byka. Dziewiątka pucharów, Jest kartą, która pokazuje energię, kiedy taką, jest to pozytywna energia, jest to coś pokazuje, kiedy jesteśmy na etapie w życiu, kiedy już mamy świadomość, że udało nam się coś osiągnąć, pozytywnie przejść jakąś drogę, pokonując przy tym różne jakieś przeszkody. A więc na tym etapie, jaki jesteś teraz, możesz śmiało powiedzieć, że jesteś z siebie zadowolony ze swojej pracy i w jakimś sensie też korzystasz już z rezultatów, z swojego wysiłku, swojego działania, z pozytywnych jakichś już materialnych być może dóbr. Cieszysz się z osiągnięć, jakie udało ci się, cieszysz się z tego, co osiągnąłeś na tą chwilę. I właśnie mimo to, że się cieszysz, wiesz o tym, że to jeszcze nie jest koniec. Jest jeszcze jakaś coś, co powstrzymuje cię przed takim ostatecznym, przed taką ostateczną taką właśnie jakby uczuciem takiego komfortu, że coś, że mimo to, że tak i tutaj cieszę się, jest mi wygodnie, jest dobrze, ale to jeszcze nie jest takie stabilne, jakbyś chciał. Kolejną kartą, jaką mamy, jest to rycerz monet. I ta karta właśnie wskazuje koteczek, no przecież. Koteczek tutaj troszeczkę przeszkadza, ale na szczęście poszedł sobie. I ta karta właśnie wskazuje na to, że Być może nawet jesteś taką osobą na takie metodyczne podejście logiczne do sytuacji i wiesz, że mimo to, że jesteś już na jakimś etapie jakiegoś rozwoju, jakiegoś właśnie dojścia do tego, co chcesz naprawdę osiągnąć, to wiesz, że to jest ten proces właśnie, musisz wiedzieć, być może nawet sam wiesz o tym, zdajesz sobie sprawę, że to jest proces taki dłuższy, że to nie stanie się z dnia na dzień, ale właśnie wymaga takiego przejścia krok po kroku. I dlatego to wszystko, co osiągnąłeś do tej pory, to jest twój sukces, wielki sukces i możesz się z tego cieszyć, możesz tak już czerpać z tego korzyści, tak jest, tak jakby korzystać z tych wszystkich benefitów tego, jakichś takich dobrych stron osiągnięcia już tego celu, bycia na tym na przykład już etapie osiągnięcia tego celu, prawda, bo wiemy, że jeszcze chcesz coś więcej. I możesz mieć też w sobie też takie poczucie, że możesz. Nie musisz już teraz taki być zajęty tym wszystkim. Możesz właśnie mieć czas na to, żeby właśnie spowolnić w życiu. Żeby mieć też czas na inne rzeczy. Być może na które do tej pory nie mogłeś znaleźć czasu. Czy to rodzina, czy jakieś wakacje, czy jakieś inne rzeczy, które lubisz robić. Czy po prostu odpoczywać. Że ten czas, kiedy było bardzo busy, bardzo dużo, dużo spraw, to teraz jest ten czas właśnie, kiedy możesz zwolnić, możesz sobie pozwolić na to, żeby naprawdę usiąść i po prostu odpocząć. I też jeśli chodzi o sam proces jakiegoś właśnie twojego planu, być może jakiegoś projektu, który chcesz zrealizować, tak jak mówię, jesteś na tej dobrej drodze. I następną kartą jest trójka pucharów. I ta karta właśnie wskazuje na to, że jeżeli nie teraz, to w przyszłości, na ten cały właśnie czas tego, nawet tego procesu, że dużo będzie takich sytuacji właśnie, że będzie można się cieszyć. Być może teraz jest taka chwila, czy będzie niedługo, że będzie można, będziesz świętował, będzie jakieś zdarzenie, gdzie będziesz w grupie ludzi, którzy będą się cieszyli czymś, świętowali jakieś zdarzenie.
Karta ta również wskazuje na to, że w życiu warto jest cieszyć się z każdej jakiejś takiej sytuacji, czy każdej rzeczy, którą udało nam się zrobić, osiągnąć, czy nauczyć. To, co nawet najmniejszy krok, który prowadzi nas do celu, do osiągnięcia tego większego celu, który mamy na myśli. Każdy pozytywny krok, który naprawdę zbliża nas do takiej tej całości, to jest powód, aby świętować. I tu nie chodzi mi o jakieś świętowanie takie naprawdę huczne, ale o, że z tej okazji na przykład idę z przyjacielem na herbatę, że idę przejść się do parku. Robię z tej okazji właśnie, że mi się to udało, właśnie świętuję to w jakiś sposób. Wyjściem ze znajomymi, po prostu posiedzieć, porozmawiać. I jeżeli właśnie będę wyrażała tą wdzięczność za to, taką wdzięczność prosto z serca, wdzięczność, radość, szczęście, to będę dostawała tego więcej. Taka jest zasada. Że i na czym się koncentruję, skupiam swoją uwagę, tym więcej tego dostaję. Dlatego, tak jak mówię, warto jest cieszyć się małymi sukcesami, małymi rzeczami, które udało nam się osiągnąć, bo to pozwoli ci przyciągać tych rzeczy więcej do siebie. A więc cała ta sytuacja, w której jesteś, zdecydowanie no, to jest ta droga, to jest już ten etap, kiedy już wiele osiągnęłeś, osiągnęłaś, ale masz świadomość, że chcesz iść dalej. I warto jest właśnie przyjąć ten taki założenie, że na przykład co chcę osiągnąć, kim chcę być za 5-10 lat, w ten sposób. I po prostu powoli iść do tego celu, bo jeżeli narzucimy sobie takie coś, że nie, i za tydzień mam to osiągnąć, to wtedy to będzie dużo, być może narzucimy na siebie też taką presję. A jeżeli ustalamy sobie ten czas na osiągnięcie tego, wiemy, że to jest po prostu proces, który musi nastąpić. Że to jest naturalne, naturalne dla tego, takie naturalne prawo. To wtedy nie będzie żadnych jakichś takich konfliktów, nie będzie powstawało jakieś dużo energii, emocji przeciwnych. Nie będziemy po prostu tak jakby tworzyli jakiegoś takiego oporu.
Karta, która była pod spodem, jest to piątka pucharów. I piątka pucharów to jest właśnie tak jakby poczucie, bardziej wiąże się bardziej z naszym w takim wnętrzem, to co odczuwamy, że być może jest jakaś energia, emocja, uczucie, poczucia straty, być może odrzucenia. Ale i tutaj znowu powiem jedną rzecz, że jak ważne jest, na czym skupiamy uwagę. Zauważ, że na czym skupisz uwagę, przyciągasz tego więcej. Taki dziwny, nie wiem, głupi przykład, że na przykład kupiłam samochód, który w ogóle wydawał mi się, wcześniej nigdy nawet nie wiedziałam, że taki istnieje. Wydawał mi się dosyć rzadką marką. I kiedy go kupiłam, nie planowałam konkretnie tego, ale po prostu tak się wyszło, że kupiłam akurat ten samochód. Kiedy go kupiłam, każdego dnia widzę ten samochód na ulicach. Nie wiem, wcześniej wydawało mi się, że w ogóle go nie widziałam nigdy, a teraz widzę go wszędzie. Tam, gdzie skupiamy uwagę, to przyciągamy do siebie. Dlatego ta karta mówi o tym, że aby skupiać uwagę na tym, co mamy, co osiągnęliśmy. Czy są to duże rzeczy, czy małe, nawet te najmniejsze. Bo wtedy będziemy po prostu, nie warto jest skupiać uwagi na tym, co straciliśmy. Bo jeżeli skupisz uwagę na tym, co ci się nie udało, co straciłeś, straciłaś, to dobrze, to wtedy będzie więcej straty, więcej tego złego przychodziło do ciebie. Dlatego to jest istotne. Proszę pamiętać o tym. Gdzie skupiamy uwagę? Jakie mamy myśli, uczucia? To jest bardzo istotne. Dlatego ta karta zdecydowanie kieruje nas ku teraźniejszości, przyszłości, a nie na tym, co się stało i aby nie płakać nad rozlanym mlekiem. No, taka proste przysłowie. Nie płaczmy nad rozlanym mlekiem. I doceniajmy to, co mamy. Ktoś może powiedzieć, że ja nic nie mam. Ale zawsze coś się znajdzie, coś pozytywnego. Coś dobrego. Zacznijmy od małych rzeczy. Jeżeli nie widzimy naprawdę w naszym życiu nic pozytywnego, zacznijmy od małych, prostych rzeczy, takich z życia codziennego. Teraz spróbujemy troszeczkę bardziej rozwinąć każdą z tych kart. I teraz weźmy, zacznijmy od dziewiątki pucharów. Dziewiątka pucharów. Osoby spod znaku byka, rozwińmy kartę dziewiątkę pucharów. Jedna karta.
As buław. A więc tak, to jest karta, która właśnie mówi o źródle, źródło, jest teraz ten czas, który masz. Jest ten czas, kiedy właśnie otwarte jest dla ciebie, są otwarte wielkie możliwości. To źródło tych wszystkich, tego dobra, które możesz mieć w swoim życiu. To jest dla ciebie dostępne. To jest właśnie dla ciebie dostępne. I to są te wszystkie rzeczy, które chcesz osiągnąć, to wszystko istnieje już. I tylko zależy od ciebie właśnie, jak się ustosunkujesz, jakie będzie twoje podejście do życia, aby to po prostu osiągnąć. Że są ogromne możliwości, ty masz ogromne możliwości, ale też życie daje ci ten możliwość, aby to mieć. Tak jakby otwarte są te źródła tych naprawdę niewyobrażalnych możliwości. Każdy z nas ma dostęp do tych dóbr, do tych możliwości. Ale to, jacy jesteśmy, to decyduje o tym, czy po to sięgniemy, czy nie. Wyjaśnijmy dalej kartę rycerza monet. Rycerz monet. Rycerz monet. Tu się odwróciła jedna. I jaka to karta? Jest to rycerz monet. A więc pokryło się. Karta rycerz monet wystąpiła dwukrotnie. Czyli to jest zdecydowanie potwierdzenie. To jest potwierdzenie tego, że tak jak mówię, widać na tej karcie, że ten jeździec, on siedzi na tym koniu, ale ten koń jest, tak jakby nie rusza się, on stoi. A więc to wszystko chodzi o ten proces, że to te wszystkie, tak jak mówię, możliwości, jakieś dobra, pieniądze być może, które oczekujesz, które chcesz zdobyć, to wszystko nadchodzi, to jest w zasięgu twojej ręki. Ale jest to ten dłuższy proces, ponieważ ta figura na tej karcie jest nieruchoma, a więc to nadchodzi. On już siedzi na tym koniu, tak jak tutaj na tej karcie, tak jak powiedziałam, to jest proces powolny, nie też taki bardzo powolny, ale proces, który musi iść swoim tempem. To nie będzie z dnia na dzień. Ale na każdym etapie możesz się już cieszyć z rezultatów swojego działania i swoich po prostu osiągnięć. Przejdźmy teraz jeszcze do wyjaśnienia karty trójki pucharów. Trójka pucharów.
Trójka pucharów. Trójka pucharów. I tu wyszła dwójka monet. A więc tak jak mówię, tutaj dwójka monet, karta ta właśnie wskazuje, że kiedy dążysz do osiągnięcia czegoś, właśnie jesteś na tym etapie tworzenia, aby być świadomym właśnie tego, co się dzieje. Tak jakby działać z chwili na chwilę. Być świadomym tego wszystkiego, tak jakby balansować. Chodzi o takie właśnie bycia świadomym tego, co się dzieje dookoła. Aby nie przegapić jakiejś okazji, bo te wszystkie rzeczy, które się dzieją, jakieś znaki, musisz być właśnie czujny, czujna, świadoma tego w danej chwili, tu i teraz. Nie właśnie może uważać na tą przeszłość, prawda, bo ona niczego dobrego nie daje. Na przyszłość też po prostu mieć plany, ale ważne jest, na czym skupiasz się tu i teraz. Bo w tych chwilach właśnie tu i teraz dzieje się magia. To jest ten moment, często to są te chwile, kiedy możemy coś przegapić. Że czasami wysyłane są nam znaki, jakieś różne, przez symbole, różne sytuacje, które nam pokazują, zrób to. I tu trzeba być czujnym właśnie na te sygnały, bo właśnie ta wrażliwość na tą rzeczywistość, która cię otacza, pozwoli ci wykorzystać pewne sytuacje, które bardzo ci pomogą i będą bardzo korzystne dla ciebie. I teraz na koniec, ponieważ cały, tak jak mówię, tutaj wszystkie te karty wskazują na to, że zdecydowanie jest to dobry moment, jest to moment, kiedy idziesz do przodu i realizujesz ten swój plan. Masz świadomość, że będzie to trwało, że będzie to cały proces, ale nadchodzi coś, nadchodzą dobra, środki, spełnienie, sukces. I pamiętaj, aby właśnie, że masz też te źródła są dla ciebie dostępne. Tylko bądź też czujny i świadomy, że to się dzieje dookoła ciebie, możesz wykorzystać.
I pamiętaj, aby właśnie mieć tą taką w sobie postawę cieszenia się z tego wszystkiego, co już do tej pory osiągnęłaś, osiągnąłeś, co się nauczyłaś. I aby właśnie świętować w taki sposób, żeby świętować każdy ten właśnie swój postęp, małą jakąś wygraną, mały sukces. W sposób taki, nie, i tak jak mówię, nawet wypiciem herbaty ze znajomą. I cieszeniem się, po prostu podzieleniem się z nią tym swoim, tym uczuciem wdzięczności za to, że to się stało, radości, szczęścia, pokory. To są te emocje, które jeżeli wyrażamy, to po prostu wibrujemy niezwykłą energią, która otwiera kanał bezpośrednio do Boga, do wszechświata. Nieważne w co wierzymy, ale otwiera bezpośredni kanał bez żadnych pośredników, kiedy jesteśmy wysłuchani i jest nam dane. Na koniec wyciągniemy jeszcze jedną kartę z kart anielskich dla osób spod znaku byka. Jest to karta, tak, że ta karta mówi, że możesz przejść wszelkie trudności. Jeżeli, tak jak mówię, idziesz tą drogą do osiągnięcia sukcesu, to miej tą świadomość, że nigdy nie będzie narzucone na ciebie więcej, niż możesz udźwignąć. Że zawsze, jeżeli w trakcie tego procesu realizacji będą jakieś wyzwania, a będą, bo to jest naturalny proces konieczny do tego, abyś mogła wzrastać i osiągać ten największy cel. Jeżeli będą te trudności, to po prostu, żeby je zaakceptować. Przyjąć jak coś, co jest po prostu nieodłącznym elementem osiągania sukcesu i wzrastania w życiu. Jest to przepiękna karta. Dlatego pamiętaj, aby wierzyć w siebie i po prostu I mieć świadomość, że tak jak mówię, życie nas testuje. I jeżeli nas testuje, to znaczy, że my potrzebujemy tej próby, aby właśnie być gotowym na przyjęcie czegoś większego, czegoś wspanialszego. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego czytania i do zobaczenia niebawem.